Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest doktor Katarzyna Bednarek, lekarz rodzinny w przychodni USAMED.
Dzień dobry.
Pani doktor, dzisiaj porozmawiamy o takiej chorobie, która się nazywa chorobą otyłościową. Proszę mi powiedzieć, czym jest choroba otyłościowa i jak często występuje?
Choroba otyłościowa jest schorzeniem metabolicznym, które jest związane z nadmiernym albo też nieprawidłowym gromadzeniem tkanki tłuszczowej i to nieprawidłowe lub nadmierne nagromadzenie tkanki tłuszczowej zagraża zdrowiu bądź życiu pacjenta. Otyłość diagnozuje się na podstawie takiego wskaźnika B M I, to jest wskaźnik zależności masy ciała od wzrostu podniesionego do kwadratu. I jeśli ten wskaźnik przekracza trzydzieści, to mówimy wtedy o otyłości pierwszego stopnia. Mniej więcej w tej chwili jest to ogromny problem na świecie, dlatego że według W H O około miliard ludzi na świecie, a więc jedna ósma, to są ludzie, którzy żyją z otyłością.
To bardzo dużo ludzi jest otyłych. A jak w ogóle wygląda to w Łodzi? Bo my żyjemy w Łodzi. Czy w Łodzi jest dużo ludzi otyłych?
Jest dużo ludzi otyłych. Szacuje się, że w badaniach takich przeprowadzonych w dwa tysiące dziewiętnastym roku, że około połowa dorosłych to są ludzie otyli bądź z nadwagą, tak? Bo to są takie badania, które łączą kwestie nadwagi i otyłości w jedno. Natomiast największym problemem w tej chwili obserwowanym jest narastanie otyłości wśród dzieci. W tej chwili otyłych jest około trzynaście procent chłopców i około pięć procent dziewczynek i te wskaźniki pogorszyły się dość znacznie w ciągu ostatnich kilku lat, bo są to wzrosty około trzy do pięciu procent. To jest bardzo dużo.
A z czego to wynika, że jesteśmy otyli, no i mamy tą chorobę otyłościową? Czy to są względy genetyczne, czy źle się odżywiamy, czy się nie ruszamy? No bo powiedziała Pani, że dzieci już są otyłe. To z czego to wynika?
To znaczy, no cały największy problem zarówno z, jakby z postępowaniem z chorobą otyłościową, z jej leczeniem i jej zapobieganiem jest związany z tym, że jest to choroba wieloczynnikowa. Wpływają na nią czynniki genetyczne, na które no niespecjalnie mamy wpływ, ale również środowiskowe, to są również czynniki psychologiczne i hormonalne. Jeśli chodzi o czynniki środowiskowe, to właśnie tutaj to jest ten problem, o którym mówimy już od najmłodszych lat, tak? Czyli kwestie nieprawidłowych nawyków żywieniowych wyniesionych już z domu od wczesnych lat, nawet już przedszkolnych. To jest również kwestia jakby nieprawidłowych wzorców, które polegają na tym, że nagradzamy się słodyczami lub jedzeniem za jakieś podstawowe rzeczy. To jest kwestia pewnych takich kulturowo uwarunkowanych biesiad, które są związane z obchodzeniem urodzin czy świąt, prawda? To są te czynniki środowiskowe, to są te rzeczy, do których jesteśmy niejako przyzwyczajeni. Czynniki psychologiczne to kwestia emocji i sposobu radzenia sobie z nimi bądź nie radzenia sobie z nimi. Proszę zauważyć taki charakterystyczny przykład z komedii romantycznych, gdzie smutna bohaterka pociesza się jedząc wielką łyżką lody z dużego pudełka, prawda? No i czynniki hormonalne, tutaj też niezwykle skomplikowany układ, dlatego że otyłość jest związana jakby z trzema układami, tak już bardzo prosto mówiąc, trzema układami hormonalnymi. Jeden jest związany z ośrodkiem sytości i głodu, który zlokalizowany jest w podwzgórzu. Drugi układ związany jest z ośrodkiem nagrody i z tym wszystkim związane są pewne hormony wydzielane zarówno przez jelita, przez część narządów obwodowych i one działają bezpośrednio na mózg i wpływają na otyłość. No tak to jest w tej chwili widziane przez medycynę, jest to dość skomplikowany proces.
Pani doktor, a jak to jest? Bo powiedziała Pani, że te słodycze, którymi się zajadamy, to zapytam, czy one właśnie odpowiadają za to, że tyjemy, czy to tylko one są winne?
Nie, to nie są tylko słodycze. To jest kwestia w wielu sytuacjach zwiększonej kaloryczności posiłków, które przyjmujemy. To jest kwestia zwiększonej ich objętości. Jemy generalnie za dużo i za bardzo kalorycznie. Proszę zwrócić uwagę, jak na przestrzeni lat zwiększała się objętość chociażby jogurtów czy, czy serków, już pomijając fakt, że one są wszystkie dosładzane, gdzieś tam ten cukier czy syrop glukozowo-fruktozowy funkcjonuje w tych, w tych produktach, również w produktach przeznaczonych dla małych dzieci. Ale to nie tylko słodycze, to jest po prostu kwestia najczęściej po prostu zwiększonej podaży w stosunku do niedostatecznego zużycia energii. Jemy za dużo w stosunku do tego, co zużywamy.
Dobrze, to proszę powiedzieć, bo może to na nas jakoś podziała, do jakich powikłań prowadzi rozwój choroby otyłościowej.
Choroba otyłościowa jest początkiem bardzo wielu chorób właściwie całego organizmu. Zaczynając od całej masy chorób układu sercowo-naczyniowego, na czele z niewydolnością serca, nadciśnieniem tętniczym, z powikłaniami w postaci zawału czy udaru mózgu. Mamy również powikłania w postaci chorób nowotworowych, których w tej chwili obserwujemy wysyp. Do takich nowotworów związanych z chorobą otyłościową należą między innymi rak piersi czy rak jelita grubego, których liczba rozpoznań w tej chwili lawinowo wręcz wzrasta. Ale to również są wszelkiego rodzaju choroby zwyrodnieniowe stawów, obciążenie stawów kolanowych, stawów biodrowych, choroba zwyrodnieniowa kręgosłupa, a więc szereg problemów ze strony narządu ruchu, które utrudniają codzienne funkcjonowanie. I wreszcie cukrzyca typu drugiego, choroba metaboliczna, o bardzo długo pozostająca w ukryciu, a prowadząca w połączeniu z otyłością jako niezależny czynnik ryzyka również do zarówno rozwoju chorób sercowo-naczyniowych, jak i do ich pogorszenia przebiegu. No i jeszcze taka kwestia, o której często się zapomina, ale otyłość generuje również problemy psychiczne. To są pacjenci często rozwijający stany depresyjne, chorzy z zaburzeniami lękowymi i to również ma olbrzymie konsekwencje dla ich funkcjonowania.
A gdyby się zastanowić, jakie są społeczno-ekonomiczne konsekwencje choroby otyłościowej, bo to na pewno materialne są zarówno dla osoby, która jest chora, ale i dla nas, dla wszystkich osób.
Koszty są ogromne tak naprawdę, dlatego że leczenie powikłań choroby otyłościowej to są, to, to są koszty, które mogą sięgać miliardów złotych tak naprawdę. Szacuje się, że mniej więcej około dwanaście miliardów rocznie to są przedwczesne zgony i obniżona jakość życia. To są koszty związane z utratą produktywności, a więc z, ze zwolnieniami lekarskimi i przechodzeniem na rentę. To są koszty leczenia powikłań tejże otyłości, a także często pomijane takie koszty społeczne jak dyskryminacja, jak integracja zawodowa, jak opieka. Także jest to bez wątpienia choroba, która wymaga pochylenia się nad nią ze względu na to, że nie tylko sam chory i jego rodzina czy jego najbliżsi uczestniczą w ponoszeniu kosztów tego leczenia, ale również my jako całe społeczeństwo.
To znaczy, że choroba otyłościowa wywiera znaczący wpływ ekonomiczny na system opieki zdrowotnej, status materialny samych pacjentów oraz straty pracodawców. No i tak jak pani powiedziała, te koszty zdrowotne, opieki zdrowotnej nad osobami z chorobą otyłościową są bardzo duże. To proszę powiedzieć, przychodzi do pani pacjent, bo pani się zajmuje takimi pacjentami i widzi pani, że no, z tą wagą tutaj coś jest nie tak, no bo to chyba widać na pierwszy rzut oka, prawda? I teraz nie wiemy, czy tylko trochę ktoś przytył, czy to już jest choroba. Jak pani to diagnozuje?
Tak, to właśnie całym problemem, który prowadzi niestety również do stygmatyzacji chorych na chorobę otyłościową, jest to, że tą chorobę widać na pierwszy rzut oka. Niemniej jednak my posługujemy się w medycynie wskaźnikami, tak jak powiedziałam, jest to wskaźnik B M I, a więc w pierwszej kolejności ważymy takiego pacjenta i go mierzymy. Następnie wyliczamy wskaźnik B M I, ale na tym sprawa się jakby jeszcze nie kończy. Dlatego, że tak jak mówiłam wcześniej, otyłość ma różne podłoża i to nagromadzenie tkanki tłuszczowej również może dotyczyć różnych obszarów. Więc do tej diagnozy, żeby postawić właściwą diagnozę, również konieczne jest zmierzenie obwodu pasa pacjenta i obwodu jego bioder, a następnie wyliczenie takiego wskaźnika, który również mówi nam o tym, z jakim typem rozmieszczenia tkanki tłuszczowej u danego pacjenta mamy do czynienia, ponieważ tak zwany brzuszny typ otyłości, tam gdzie tkanka tłuszczowa gromadzi się głównie na brzuchu, to jest groźniejszy typ otyłości, bo związany jest z otłuszczeniem narządów znajdujących się w jamie brzusznej. Oprócz tego pacjent taki z, z chorobą otyłościową powinien mieć również zmierzone ciśnienie i powinien mieć wykonane podstawowe badania laboratoryjne, w tym lipidogram i poziom glukozy.
I pani wysyła na takie badania. Jak się zachowują osoby, które pani podejrzewa o to, że mają właśnie tą chorobę otyłościową? Jak się te osoby zachowują? Czy wierzą w to, czy się wstydzą, chcą się leczyć, nie chcą?
Najczęściej bardzo różnie. Pierwszy moment jest taki, że jeśli to jakby z naszej strony, czy od strony lekarza bądź pielęgniarki pada sformułowanie, że pacjent jest otyły, jest chory, zaczyna mieć, mieć problem zdrowotny, to pierwszą reakcją najczęściej jest wyparcie. To znaczy właśnie, tak jak pani redaktor powiedziała, trochę wstyd, trochę taka próba umniejszania problemu, który istnieje. Natomiast w miarę naświetlania jakby rzeczywistej powagi sytuacji, rzeczywistych powikłań, które, które się z tym wiążą, ryzyka pogorszenia stanu zdrowia, zagrożenia życia również w niektórych sytuacjach, w miarę jakby prowadzenia tej rozmowy pacjent przystaje na, na kwestię proponowanego, pro, pro, proponowanej diagnostyki, a następnie ewentualnego włączenia leczenia, bo na szczęście od no, dość niedawna, ale jednak mamy dostęp do różnych możliwości leczenia, które są niezwykle skuteczne.
To jak się leczy tak, żeby skutecznie się wyleczyć, czyli wrócić do wagi prawidłowej?
Należy pamiętać w tym wszystkim, że otyłość jest chorobą przewlekłą, która może przebiegać z nawrotami. W związku z tym oczywiście dążymy do uzyskania wagi prawidłowej, natomiast musimy również pacjenta poinformować o tym, że jeśli nie będzie przestrzegał pewnych zaleceń, na które się umówimy, to może nastąpić nawrót choroby. Nie mówimy już w tej chwili o efekcie jojo, tylko o nawrocie choroby. Leczenie choroby otyłościowej powinno być skomplikowane i przede wszystkim powinno być dostosowane indywidualnie do pacjenta. Nie ma dobrego leczenia choroby otyłościowej bez zmian w sposobie odżywiania, w pewnym stylu życia z tym związanym oraz bez aktywności fizycznej. Oczywiście nie proponujemy pacjentowi z drugim czy trzecim stopniem otyłości od razu przebiegnięcia maratonu. Ustawiamy tą aktywność tak, żeby nie pogorszyć stanu jego stawów kolanowych czy stawów biodrowych, bądź też nie nadwyrężyć układu sercowo-naczyniowego. Poza zmianą stylu życia mamy w tej chwili do dyspozycji kilka różnych preparatów farmakologicznych. To są zarówno preparaty w iniekcjach, jak i w tabletkach, które w zależności od tego, jaki fenotyp otyłości pacjent prezentuje, jakie ma choroby współistniejące, no już zdecydowanie indywidualnie dobieramy do leczenia tego konkretnego pacjenta. Wielu pacjentów wymaga również wspomagania psychologicznego, ponieważ aspekt emocjonalny w otyłości, zarówno w postrzeganiu własnego ciała, jak w postrzeganiu pacjentów otyłych przez społeczeństwo, ale także w przyczynach emocjonalnych, które prowadzą do powstawania otyłości. To wymaga po prostu takiego też kompleksowego wsparcia psychologicznego i są ośrodki, które takie wsparcie dedykowane specjalnie dla pacjentów z chorobą otyłościową oferują. Natomiast w sytuacjach skrajnych, w których te wszystkie nasze działania nie przyniosą żadnego efektu, istnieje jeszcze również chirurgia bariatryczna, która również zajmuje się leczeniem już takich skrajnych przypadków.
Żeby trafić do chirurga bariatry, no to już trzeba być rzeczywiście skrajnym przypadkiem. Co to oznacza? Co to znaczy, że to jest skrajny przypadek?
O takiej sytuacji mówimy wtedy, kiedy pacjent ma B M I powyżej czterdziestu, a w niektórych sytuacjach, takich, w których jest obciążony chorobami współistniejącymi bądź powikłaniami otyłości, tymi, o których wspominałam, a więc przeszedł zawał, przeszedł udar, ma przewlekłą chorobę niedokrwienną serca, nieustabilizowane nadciśnienie tętnicze, to wtedy wystarczy B M I trzydzieści pięć. Jeśli ten pacjent wcześniej podejmował próby redukcji masy ciała, próby leczenia choroby otyłościowej i one nie przyniosły rezultatu, to wtedy po konsultacji psychologicznej, po odpowiednim przygotowaniu, to przygotowanie trwa kilka miesięcy, nie jest takim postępowaniem ad hoc, nie może sobie pacjent z ulicy po prostu przyjść do chirurga i powiedzieć poproszę operację, tak? To wymaga dość skomplikowanych przygotowań i wtedy taki pacjent trafia już pod opiekę chirurga.
Jak trafi już pod opiekę chirurga, to co tam jest mu robione, gdyby pani zechciała powiedzieć?
A to już jest szereg różnych zabiegów, od zmniejszenia żołądka przez robienie takich, no najczęstszą operacją jest zmniejszenie żołądka, także są to duże zabiegi, po których pacjent i tak wymaga jeszcze przez pewien okres specjalistycznej kontroli, odpowiedniego odżywiania, odpowiedniego przygotowywania posiłków. I ten proces to nie jest sam zabieg operacyjny, tylko również opieka pooperacyjna jest dość specjalistyczna i długotrwała.
Z tego wyłania się taki obraz, że ta choroba otyłościowa to jest bardzo niebezpieczna i wygląda na to, tak jak pani powiedziała, że wszystkie etapy leczenia, one w jednej poradni specjalistycznej się odbywają pod okiem koordynatora i zespołu lekarzy specjalistów. No ale żeby tam trafić, no to najpierw trzeba trafić właśnie do lekarza rodzinnego, który rozpozna taką chorobę otyłościową.
Tak, właściwie jeśli chodzi o rozpoznanie choroby otyłościowej, to tak naprawdę takie rozpoznanie może postawić każdy lekarz każdej specjalności. Natomiast rzeczywiście, żeby trafić już na tą właściwą ścieżkę, żeby ktoś te wszystkie działania koordynował, kierował tym pacjentem, żeby on nie tracił czasu w poruszaniu się w tym systemie opieki zdrowotnej, rzeczywiście lekarz rodzinny to, to chyba najlepszy adres.
Zapewne lepiej jest stosować profilaktykę niż się leczyć, no bo to leczenie jest długotrwałe. Czy to da się wyleczyć na sto procent taką chorobę?
Niestety nie. Nie jesteśmy w stanie wyleczyć czynników genetycznych, jesteśmy w stanie zmodyfikować wiele rzeczy. Są przypadki, w których pacjenci pokonują chorobę otyłościową.
Natomiast niestety w zdecydowanej większości dochodzi do mniej lub bardziej poważnych nawrotów tej choroby. Dlatego ta profilaktyka, czyli to, żeby ta choroba jednak się nie rozwinęła, jest taka niezwykle istotna. Pierwsze działania profilaktyczne tak naprawdę dotyczą już rozszerzania diety u niemowląt, które po skończeniu karmienia piersią albo nawet jeszcze w trakcie karmienia piersią zaczynają mieć wprowadzane pokarmy stałe i te wytyczne dotyczące rozszerzania tej diety również zmieniały się na przestrzeni lat i w tej chwili również są skonstruowane w taki sposób, aby już od tych najmłodszych lat stosować właściwe wzorce żywieniowe. Ta profilaktyka to również promowanie aktywności fizycznej od najmniejszych lat do tak naprawdę no, nawet seniorów. To również działania takie szeroko zakrojone, jak na przykład regulacja reklamy produktów wysokokalorycznych. Tak naprawdę powinno być to gdzieś modyfikowane, czy działania szeroko zakrojonej polityki zdrowotnej, czyli na przykład wprowadzone jakiś czas temu podatek cukrowy. To wszystko, ale przede wszystkim edukacja. Edukacja od najmłodszych lat, od przedszkola, edukacja w szkole na temat tego, jak posiłki powinny wyglądać, jak powinno wyglądać ich spożywanie, dbanie o aktywność fizyczną. To takie najważniejsze działania.
A jak pani patrzy na dzieci, rodziców, to rzeczywiście mają świadomość, czytają te napisy na produktach, ile jest cukru, chociaż też na tych naklejkach, które tam są, to ten cukier jest na przykład nazywany jakoś inaczej, tak żeby nas zmylić, czyli czasami mamy taką świadomość, że to nie jest cukier, tylko coś innego, jakiś produkt zastępczy, to nie jest cukier. Czyli producenci też tutaj się dokładają do tego, do tej choroby.
Y, oczywiście, bo to, co słodkie, jest smaczne, w związku z tym my też sięgamy po takie produkty, zwodzeni tym, że to jednak nie jest cukier, tylko jednak coś innego, a tak naprawdę syrop glukozowo-fruktozowy jest równie y, niebezpieczny jak y, sama glukoza czy sacharoza.
Tak, a proszę powiedzieć, czy ten cukier jest rzeczywiście w diecie, czy jest dozwolony, czy no na przykład okazjonalnie dla przyjemności, albo jak jesteśmy aktywni fizycznie, no i też mamy przecież naturalne źródła cukru, bo owoce, miód, syrop klonowy, no to, to wszystko, to tam cukier jest mimo wszystko.
To znaczy jak ze wszystkim z umiarem, wszystko z umiarem. Rzeczywiście te rodzaje cukrów, o których pani redaktor w tej chwili wspomniała, to są te cukry, które możemy w diecie wprowadzić, odpowiednio je wkomponować. Natomiast liczy się nie tylko ilość, ale również jakość tego. Natomiast w związku z tym, jak zjemy gdzieś okazjonalnie kawałek ciasta, czy szczególnie domowej roboty, czy kawałek czekolady raz na jakiś czas, to oczywiście nie grozi to chorobą otyłościową od tej jednej czekoladki. Natomiast y, trzeba mieć świadomość zagrożenia, które się z tym wiąże, że jeśli będziemy zwiększać ilość tych produktów w diecie, to możemy jednak gdzieś do tej otyłości doprowadzić. Chciałam dodać tylko jeszcze, że to nie tylko cukier, bo to również dotyczy produktów takich jak wszelkiego rodzaju fast foody, szybkie przekąski, paluszki, chipsy, tak? Ciężko powiedzieć, że chipsy są słodkie, natomiast one generują tę nadmierną podaż kalorii, która może się przekładać na produkcję niechcianej tkanki tłuszczowej.
To co takiego jest w tych produktach, że one nam tak smakują?
Tłuszcz, przyprawy. Te produkty są tak komponowane, żeby po prostu były smaczne. Do tego jeszcze wywołują, ponieważ często spożycie tych produktów kojarzy nam się z jakąś miłą sytuacją, typu oglądanie filmu w gronie rodziny albo znajomych, spędzanie czasu na świeżym powietrzu, gdzieś przy jakimś grillu, prawda, czy jakiś piknik z, z tego typu przekąskami, to zaspokaja nasz ośrodek nagrody, czyli daje nam przyjemność po prostu.
Czyli oszukuje nasz mózg.
Tak.
No tak, to jest rzeczywiście trudno sobie z tym poradzić, no ale wygląda na to, że dobrze by było dla naszego zdrowia, prawda?
Najtrudniejsze zawsze są zmiany stylu życia, ale doprowadzenie do tych zmian daje zawsze najlepsze i najtrwalsze efekty.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada była doktor Katarzyna Bednarek, lekarz rodzinny w przychodni USAMED.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.